Dzień dobry. Drodzy Państwo, ciągle jeszcze potrzebujemy zostać w izolacji, ale na szczęście pogoda sprzyja temu, co wolno nam robić, czyli uprawiać sporty indywidualne na świeżym powietrzu. Dlatego dzisiejsze ćwiczenia w oparciu o pozycję jogi są tak skonstruowane, żebyście mogli Państwo ćwiczyć zarówno w domu, jak i na zewnątrz. Zapraszam na matę i zaczniemy od pozycji góry, czyli wygodnej pozycji stojącej. Dzisiaj ze stopami rozstawionymi pod biodra i ustawionymi równolegle do siebie. Obciąż stopy równomiernie i wyciągnij czubek głowy w górę, wydłużając kręgosłup. Kość ogonową opuszczaj i popychaj troszeczkę w przód, tak żeby ustabilizować miednicę. Podciągnij pępek i boki tułowia troszeczkę w górę i do kręgosłupa, barki i całe ręce. Opuść i naciągnij troszeczkę w dół. Brodę delikatnie cofnij i podciągnij potylicę w górę. Zatrzymaj pozycję. Rozluźnij trochę napięte mięśnie, tak żeby stać prosto, ale wygodnie i sięgnij uwagą do oddechu. Poprowadź oddech tak, żeby powierzchnia brzucha delikatnie uniosła się z wdechem, a z wydechem zacieśniaj brzuch i boki tułowia, powoli wyprowadzając powietrze z dróg oddechowych. Nabieraj powietrza nosem, wydychaj powietrze nosem albo ustami. Weź spokojny wdech, zrób spokojny wydech i na kolejnym wydechu opuść brodę miękko do szyi. Na wdechu przez prawe ramię nad prawym barkiem przetocz głowę do tyłu, na wydechu przetocz głowę nad drugim barkiem z powrotem do przodu i kontynuuj krążenie głową. Wdech przez W prawą stronę, do tyłu, wydech przez lewą stronę, w przód i jeszcze uważaj na to, żeby ustawiać szyję cały czas w bardzo wygodnym położeniu. Nie pochylać głowy zbyt nisko, nie zaciskać przestrzeni między kręgami i kiedy będziesz mieć głowę zwieszoną z przodu, zmień kierunek. Na wdechu przenieś głowę w tył, na wydechu przez prawe ramię w przód i wdech do tyłu. Naciągaj troszeczkę czubek głowy w taki sposób, oddalając go od szyi, żeby zataczać duże okręgi i wydłużać w ten sposób szyję, otwierając przestrzenie między kręgami. I zatrzymaj głowę pochyloną nad mostkiem. Pochyl ją jeszcze bardziej do przodu, tak żeby barki i klatka piersiowa też się pochyliły i przyciągaj barki do uszu na wydechach. Na wdechach unoś z powrotem głowę i opuszczaj barki, wydłużając kręgosłup. Pochyl głowę i przyciągnij do niej barki. Na wdechu unieś głowę i opuść barki. I jeszcze wydech i wdech. Zatrzymaj pozycję góry z dłońmi opartymi na biodrach. Zakręć biodrami kółka na w prawo, wypychając biodra na prawo, potem do tyłu, na lewo i w przód, starając się zatrzymać czubek głowy mniej więcej w tym miejscu, w którym był ustawiony w pozycji góry. Czyli jak najmniej poruszamy głową, tylko miednicą. I zmień kierunek, poruszaj biodrami, zakreślając miednicą jak najobszerniejsze kółeczka i starając się utrzymać głowę, a nawet klatkę piersiową w tym samym miejscu. I zatrzymaj na środku. Jeżeli masz jakieś kłopoty ze stopami, to lub równowagą, uważaj na te dwie następujące po sobie pozycje. Będziemy próbować. Odchylając troszeczkę miednicę w tył, zostawiając nasady palców na macie, podnosić palce i otwierać je szeroko.
a potem opuszczać palce i podnosić pięty. Jeżeli ten drugi ruch jest zbyt obciążający dla Ciebie, możesz go zmienić na taki ruch, w którym co drugi raz podnosisz tylko jedną piętę wysoko. Na wdechach palce w górę, na wydechach w dół, na wdechach pięty w górę i na wydechach w dół. I jeszcze palce w górę i szeroko i w dół, i pięty w górę i w dół. I jeszcze palce, pięty. I ostatni raz palce i pięty. I rozluźnij. Opuść dłonie do bioder, napnij delikatnie mięśnie wokół talii, tak żeby podtrzymywały kręgosłup. Wydłuż kręgosłup, wyciągając czubek głowy w górę i rozciągnięte, proste ręce unoś po łukach nad barki, odwracając je wnętrzami łokci i dłoni do siebie i spoglądając w ich stronę. Na wydechach opuszczaj proste ręce w dół i spoglądaj w stronę podłogi. Unoś ręce tylko tak wysoko, jak możesz je unieść z prostymi łokciami. Nie uginaj rąk, żeby zbliżyć dłonie do siebie nawzajem. Spokojne, długie oddechy. Jeszcze jeden raz. I zatrzymaj dłonie opuszczone, połóż je na biodrach. Rozstaw stopy do bardzo wygodnego, stabilnego rozkroku. Wciśnij troszeczkę zewnętrzne krawędzie stóp w matę, unosząc wewnętrzne krawędzie stóp. Unieś palce stóp, otwórz je szeroko i połóż je na matę. Kość ogonową ściągnij w dół i wydłużaj kręgosłup, unosząc głowę. Barki opuść luźno. Ugnij delikatnie prawe kolano i skręć palce prawej stopy na zewnątrz, do boku. Lewą piętę wypchnij poza to rozstawienie stóp, troszeczkę do boku i rozciągnij ręce na wysokości obojczyków. Podciągając mięśnie nóg w górę, wciągając brzuch, pochylaj prawy bok nad prawą nogę, rozciągając prawą dłoń jak najdalej za stopę. Na wdechach unoś tułów z powrotem w górę. Na wydechach wchodź do pozycji trójkąta, mniej więcej, jeżeli to możliwe, opuszczając tułów do poziomu, ale bardzo uważaj na biodra, kolana, schodź tylko tak nisko, jak czujesz, że to jest bezpieczne. Staraj się przy tym ręce trzymać cały czas równolegle do podłogi. I jeszcze jeden raz, popychając pośladki i łopatki w przód, pochylaj się na prawą stronę i na wdechu wyjdź do pionu. Opuść dłonie na biodra i skręć stopy do środka. Na wydechu skręć palce lewej stopy na zewnątrz, wypchnij prawą piętę, weź spokojny wdech, rozciągnij ręce na wysokości obojczyków i rozciągaj się na lewo, pochylaj się tak nisko jak możesz. Uważaj na to, żeby nie pochylać pępka i mostka w kierunku podłogi. Trzymaj je ustawione przodem do długiej krawędzi maty. Barki odsuwaj cały czas od głowy. Nie pozwól im pochylić się w kierunku uszu. Spokojne oddechy. Na wydechach w dół, na wdechach w górę. Ostatni raz rozciągnięcie do pozycji trójkąta i wejście w górę. Połóż dłonie na biodrach i zrelaksuj barki. Ustaw stopy równolegle do siebie. Chwyć łokcie, pochyl żuchwę do szyi i powoli opuszczaj głowę i splecione przedramiona w kierunku podłogi. Podciągaj przy tym mięśnie nóg w górę i wciągaj brzuch. Zwieszaj tułów coraz niżej, ale oczywiście w wygodnym dla Ciebie zakresie. Na wdechu z lekko wygiętymi plecami, mocno podpierając kręgosłup brzuchem, wychodź w górę. Na wydechu powtórz ruch Opuszczania tułowia w dół do miękkiego, wygodnego skłonu. Barki trzymaj cały czas szeroko, odsunięte od głowy. Pochylaj się w bezpiecznym i wygodnym dla Ciebie zakresie, tak żeby czuć, że wydłużasz przyjemnie kręgosłup, ale nie obciążasz go. I na wdechu wyjdź w górę, opuść dłonie na biodra i skręć prawą stopę palcami na zewnątrz, lewą piętę delikatnie wypchnij. Doprostuj tułów i rozciągnij ręce na wysokości obojczyków. Doprostuj łokcie. Pracuj prawym kolanem na wydechach nad kostkę, starając się nie pochylać go w przód i na wdechach prostuj nogę. Wydech, ugięcie i wdech, wyjście w górę. I jeszcze kolano przesuwaj tylko nad kostkę, nie przesuwaj kolana zbyt daleko w kierunku palców stopy. Spokojne, długie oddechy. I zatrzymaj pozycję wyjściową. Skręć stopy do środka i przejdź na drugą stronę, skręcając palce lewej stopy na zewnątrz i wypychając na zewnątrz rozkroku prawą piętę. Rozciągnij ręce na wysokości obojczyków i uginaj lewe kolano. Staraj się trzymać tułów zwrócony cały czas przodem do długiej krawędzi maty. Barki trzymaj opuszczone, tułów cały czas w pionie. Nie pochylaj się do lewej nogi. Ostatni raz. I wróć do rozkroku. Zbierając do środka pięty, palce, pięty, palce i pięty, Palce, tyle ile trzeba, żeby stanąć w wygodnym, bardzo małym rozkroku na szerokość bioder. Wróć do pozycji góry. Chwyć łokcie i pochylając głowę do mostka, ciągnij łokcie w dół, opuszczając głowę tak nisko, jak to jest możliwe, z uniesionymi mięśniami nóg i wciągniętym brzuchem. Na wdechach powoli wychodź w górę. I wydech. Zejście w dół. I wdech. Mocny brzuch podpiera kręgosłup. I wyjście w górę. Ostatni raz. I wdech. Wyjście w górę. Połóż dłonie na biodrach i rozstaw stopy na długość własnej nogi, jeśli to jest możliwe, a jeśli potrzebujesz, to do mniejszego rozkroku. Skręć palce prawej stopy do boku, wypchnij lewą piętę. Rozciągnij ręce na wysokości obojczyków. Na wydechu przenoś prawe kolano nad kostkę i wyciągaj się nad udo. Opuszczaj łokieć na udo i na wdechu spróbuj przenosić lewą rękę nad bark, albo jeśli to możliwe, wnętrzem łokcia i dłoni w kierunku głowy, nad głowę. Na wdechu wychodź do pozycji wyjściowej i powtórzymy cały, całą sekwencję ruchów prowadzącą do pozycji złamanego kąta. Pochylaj się nad udo, nie przemieszczaj kolana. Klatkę piersiową trzymaj odwróconą przodem do długiej krawędzi maty. Wykonaj ćwiczenie w swoim wygodnym zakresie. Wydech. Ugnij kolano tylko nad kostkę. Nie przemieszczaj go. Wdech. Próbuj przenosić rękę tak daleko nad głowę, jak to jest możliwe.
Wdech, wyjście w górę. Wydech, opadamy w dół. Wdech, przeciągaj rękę nad głowę. Wydech, zostań w pozycji. Wdech, wyjście w górę. Wydech, jeszcze spróbuj. Wdech, tyle ile możesz, bardzo powoli. Prowadź rękę nad głowę. Ostatni raz. I wróć do pozycji wyjściowej. Skręć palce lewej stopy do boku, wypchnij prawą piętę, uginaj lewe kolano. Wyciągaj się za lewą stopę, nie przesuwając kolana, opieraj łokieć o udo i na wdechu przenoś rękę nad głowę. Wydech. Na kolejnym wdechu wróć w górę i powtórz powoli z oddechem. Bardzo spokojnie przejścia w kierunku pozycji złamanego kąta. Jeszcze trzy razy. Jeden wydech na to, żeby zbudować pozycję w podparciu łokciem na udzie. Wdech na przeniesienie ręki nad głowę. Wydech i na wdechu wracamy z powrotem. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech. Ostatni raz. I powrót do pozycji wejściowej. Opuść dłonie na biodra i skręć palce stóp do długiej krawędzi maty, zbierając pięty, palce, pięty, palce. Wróć do pozycji góry w nowym rozkroku. Opuść ręce luźno do bioder i skręcaj się raz na prawą, raz na lewą stronę z wydechami. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Wydech, wdech. Jak najdalej, ale ze stabilnymi stopami, wygodnymi kolanami. Próbuj spoglądać daleko do tyłu. Zarzucaj ręce daleko za siebie. Jeszcze Po jednym razie na każdą stronę. I zatrzymaj się. Ta sekwencja może stanowić odrębną um, całość, albo możesz ją łączyć z innymi krótkimi filmami, które będą publikowane na stronie Pałacu Tarnowskiego Centrum Senioralnego. Dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.